Witam na kanale Planszowo. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing gry Decrypto. Grę otrzymałem w ramach współpracy reklamowej od wydawnictwa Portal Games, za co bardzo serdecznie dziękuję. I teraz będziemy rozpakować pudełko. Jeżeli chodzi o grę, to gra jest dla, dla trzech do ośmiu osób nawet. Próg wejścia to jest dwanaście plus, czas rozgrywki to jest trzydzieści minut, tak mniej więcej. I teraz z tyłu co tutaj mamy? Drużynowa y, zabawa z szyframi, tak? Mamy czterdzieści osiem kartoników, dwie zasłonki, osiem minerałów, instrukcja klepsydra, sto dziesięć kart, pięćdziesiąt kart do notowania. Tak? Łącznie jest czterysta czterdzieści haseł. Twoje zadanie: przekaż tajne hasło członkom drużyny w taki sposób, by przeciwnicy nie zdołali go odgadnąć. Decrypto to niesamowita gra towarzyska, której współpraca jest równie ważna, co utrzymanie tajemnicy. No właśnie, bo hasła, które sobie przekazujemy, z tego co się zdążyłem zorientować, są publicznie wiadome i przeciwna drużyna też je słyszy i próbuje w tym momencie dopasować sobie te hasła do, do kodów, które próbujemy odgadnąć, prawda? Dobra, mamy otwarte pudełeczko, delikatnie, bardzo fajnie nadrukowane, z takimi no, foliowanymi tymi nadruczkami też, nie? Porobione. Dobra, i otwieramy. Otwieramy pudełeczko, w miarę takie sztywne, no ale takie duże to nie sposób, nie, nie problem zrobić yy, sztywnymi. Tutaj mamy zasłonki, w które będziemy sobie wstawiać nasze te. Tu mamy klepsy, klepsydrę. Prócz tego mamy jeszcze żetony. Tak. Mamy takie małe karty. Całkiem niedużo. I mamy, mamy kody. Dobra, mamy też dwie torebki. I mamy bardzo, o, zobaczcie, bardzo fajne w, oklejone jest wnętrze pudełka. To nie jest, to jest wklejone, tak? Tutaj, więc bardzo ładnie się prezentuje pudełeczko. Tu jest miernik napięcia, takie jakieś przełączniki. Tu też miernik napięcia. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda, nie? Sympatycznie, super. Super, super. Możemy sobie tutaj powiesić, o, żeby nam towarzyszyło, tak? Dobra, zacznijmy może od żetonów. Tutaj mamy stojaczki na nasze karty. Tak, ok. Zatem możemy sobie to już tu powkładać. Tak, chodzi o to, żeby nam te, te zasłonki yy, odpowiednio działały, tak?
Ok, to jest logo chyba oryginalnego wydawcy, zdaje się, takie mam wrażenie. Aha, czyli te kody nie są jawne, tylko one się ujawniają dopiero w momencie, gdy sobie te karty wprowadzimy do tego, tak? Dobra, i tu mamy żetony. Białe żetony są żetonami zwycięstwa, a z tego co pamiętam z instrukcji, a czarne są żetonami porażki, tak? Dobra, fajne, takie dość duże żetony, ładnie wykonane. Troszkę ciężko wychodzą, nie do końca to cięte czy coś, jakby takie, nie, to tylko ten jeden tak troszkę trudniej wyszedł, nie? To jest kwestia zużycia sztancy po prostu, nie? I to, to się czasami zdarza gdzieś tam na jakimś etapie. Dobra, i tu mamy dwie foliki, tu mamy notes do notowania. Po jednej stronie mamy białe, po drugiej stronie czarne, prawda? Zatem jest tego naprawdę, naprawdę sporo. Jest też instrukcja, za chwilę sobie do tego dojdziemy. O, może sobie zróbmy. Jak to zrobić, żeby wam pokazać? O, może tak. Pochylę sobie. O, tu nam nóżka wypadła, tak? Tu nam nóżka wypadła. Ok. Dobra, o. W ten sposób będzie to lepiej widoczne, tak? Dobra, foliki i teraz mamy karty, które musimy sobie rozpakować. Ciekawe, czy to jest czterdziestka, czy jakiś inny rozmiar. Nie mam przy sobie tutaj miarki. Czy mam? Mam miarkę. Mam linijkę, widzę dużą linijkę, zaraz sobie zbadamy. Tych kart nie da się zafoliować. Nie byłoby większego sensu zresztą. Natomiast te kwadratowe od biedy, jakby ktoś się uparł, to byśmy może i mogli sobie zafoliować. Ok. Dobra, już momencik. Dobra, i karty dzielą się na czarne i na białe, tak? Tu mamy kody dla czarnych w postaci takiej jakby dyskietki, prawda? A tu mamy kody dla yy, białych. I teraz jak to będzie wyglądało, tak? Czy ja to mam sobie tu włożyć? Tak? Wiem, że mam sobie to wkładać tutaj, ale... Chyba tak, nie? Moment. Dobra. Dobra, dobra. Nie, to chyba nie. To chyba po prostu działa w ten sposób, że mamy numerki, prawda? A tutaj będziemy mieli karty.
Raz, dwa, trzy i cztery, tak? Jeden, trzy, dwa i cztery. Okej. Zaraz wszystkiego się dowiemy. Zaraz wszystkiego się dowiemy. Dobra, i tutaj mamy, one są w jakiś sposób numerowane. Dobra, tutaj mamy całą masę tych kart. I co? I teraz to wkładamy? Ale czemu to jest do góry nogami? Aha, dobra, bo możemy to dość głęboko włożyć, nie? Dobra, czyli tak, tutaj sobie wkładamy. Nie wiem, czy to będzie na kamerze widać. Widać będzie, dobra. Jedno. Tutaj trochę nie dochodzi do końca. Drugie. Trzecie. I czwarte. Ok, i mamy cztery hasła, tak? I bierzemy sobie kartę kodów. Powiedzmy, że one są numerowane w jakiś sposób. Momencik, zobaczmy sobie. Disk, mini disk, kod. Nie, one nie są w żaden sposób numerowane, tak? Dobra, czyli te karty jak sobie tutaj włożymy, to ta folika powoduje, że nam się to dużo lepiej czyta, prawda? Jak sobie to włożymy... O jejku, jejku, no nie wylatuj. Nie bądź taka, nie wylatuj. Może zamienimy miejscami. Może będzie lepiej się trzymać. Tu się trzyma ciasno, a tutaj, no zobaczymy. Dobra. I teraz tak. Tu mamy śmiech. Tu mamy szpital. Dobra. Tu mamy wieżę. I tu mamy taniec. A, proszę bardzo. I w ten sposób mamy, widzimy nasze kody. Tak, także tych kart jest całkiem sporo. Klepsydra służy do tego, że wyznacza nam czas rozgrywki i czas, jaki mamy na udzielenie odpowiedzi, prawda?
Dobra. Tutaj mówię, mamy zeszyt instrukcji. Te, te karty też można sobie ściągnąć. Jest P D F, który można sobie pobrać i dzięki temu będzie można sobie odczytywać to, tak? Dobra, i mamy instrukcję, która ma stron, stron dwanaście i w ten sposób będziemy, będziemy mogli sobie po prostu książeczkę pooglądać i dowiedzieć się co jak. Mówię, w momencie, gdy portal dał informację, że będą rozsyłać Decrypto do tego, do recenzji, ucieszyłem się, że dostanę tą wersję jubileuszową, dlatego że tam jest wariant solo. Zasady są te same, no jedynie jest tych, tych, tych pytań po prostu chyba więcej, jeśli się nie mylę, zwiększone, natomiast, natomiast no, no tutaj dostałem akurat tą, no i tak bardzo dziękuję, tylko że no nie będę w stanie zasymulować rozgrywki, bo nie mam kart do gry solo po prostu, nie? Zatem, zatem, zatem nie da rady po prostu tego, a byłem bardzo ciekaw, w jaki sposób tą grę, w jaki sposób stworzono karty do gry, do gry solo po prostu, nie? To jest, kurczę, zobaczcie, tego czasu jest bardzo mało, to jest chyba minuta. Tak? Minuta czy mniej? Klepsydra trzydzieści sekund. O, to jest klepsydra trzydziestosekundowa, także to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo mało, nie? Czasu na to, żeby odgadnąć też po prostu, nie? Bo to jest yy, gra na czas. Dobra, słuchajcie, bardzo dziękuję za obejrzenie unboxingu. Mam nadzieję, że Wam się gra podoba. Dajcie znać, czy, czy w ogóle yy, graliście już, no bo Decrypto jako takie na rynku istnieje już od jakiegoś czasu, więc mogliście mieć, a może ktoś z Was zamówił sobie instru- tą wydanie jubileuszowe i w takim razie pochwalcie się, powiedzcie, jakie są różnice. I jeżeli macie ten wariant solo, to dajcie znać, jak się z tym wariantem solo gra. A jeżeli ktoś chciałby udostępnić, wypożyczyć mi tą grę, no to chętnie bym yy, nagrał po prostu rozgrywkę yy, z wariantem solo. Po prostu zobaczcie, czas się już kończy. Dobra, bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie i widzimy się na nagrywaniu instrukcji do gry. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.